Witajcie w naszej herbaciarni i sklepie internetowym. Dzisiaj parzymy herbatę kwitnącą Golden Black. Tak wygląda w słoiku, ale pokażę Wam jeszcze inne herbaty kwitnące i zaparzę Wam i opowiem. Pozostałe kwitnące herbaty to Golden Dragon, Korona Smaku, Litchi, malinowa o smaku malinowym. Jeszcze nam troszkę zostało Złotej Królowej, Autumn Beauty, czyli jesienna piękność, pełnik i jeszcze Golden Sun. Także zapraszam na degustację. Żeby zaparzyć herbatę kwitnącą, trzeba po prostu wziąć kulkę i wrzucić do wrzątku. Jest bardzo prosta w parzeniu, po prostu niezależnie od gatunku, czy to jest herbata biała kwitnąca, czy herbata czarna, tak jak w tym przypadku Golden Black, zawsze parzymy ją po prostu wrzątkiem. Zobaczmy do słoja, tak wyglądają kulki z bliska. Są bardzo piękne, ręcznie zwijane w prowincji Fujian w Chinach. Jest to wyjątkowy specjał, jest to herbata wiosenna, wczesnowiosenna, o wykwintnym, wyrafinowanym smaku, bardzo łagodnym i delikatnym. I jak zaparzy się, opowiem Wam, jak smakuje, a teraz poobserwujmy, jak się parzy. A wygląda to naprawdę spektakularnie. Taka kulka namaka. I tutaj można właśnie zaobserwować, jak przebiega proces ekstrakcji, czyli zaparzania. Najpierw herbata po prostu nasiąka, czyli po prostu sucha herbata nabiera wody, jak gąbka. Dopiero później nastąpi ekstrakcja, czyli oddanie wszystkich witamin, minerałów i smaku oraz olejków eterycznych, które będą odpowiedzialne za, za zapach, czyli za aromat herbaty, bo to też bardzo ważne. I powolutku ta herbata właśnie będzie nam tutaj się coraz bardziej barwić napar. A podglądnijmy ją od spodu, jak ona wygląda. No właśnie tak. To dopiero początek. Jest nazywana herbatą wstydliwą, więc dajmy jej trochę czasu. Shape Tea potrzebuje rzeczywiście około pięciu do dziesięciu minut, ale jest to herbata bardzo wydajna, dlatego że jedna kula starcza na przygotowanie dwóch, a nawet trzech litrów naparu. Także warto ją parzyć w dużym dzbanku litrowym i wiele razy, co najmniej dwa razy. Jak fajnie wygląda esencja herbaciana, która wydobywa się z tej herbaty. Nie wiem, czy widzicie te smużki herbaty, które się wydobywają. Widać to. Przepiękny spektakl. I wracam za chwilę do Was. Już będziemy wtedy opowiadać o tym, jak herbata kwitnąca Golden Black smakuje.
No to spróbujmy tej herbaty. Minęło już około dziesięć minut. Wygląda tak. Zaparzyła się. Przepięknie. Jest to herbata czarna. Ona jeszcze będzie się długo zaparzać. Natomiast smak tej herbaty nie będzie bardzo intensywny. Ani gorzki, ani kwaśny. Po prostu bardzo łagodny, ponieważ tak jak przypomniałem na początku, tak i teraz powiem, że jest to herbata po prostu wiosenna. No i teraz się jej napijemy. Golden Black z herbaciarni Smak Sztuki. No i o, to jest właśnie to. Ojejku. Łagodność i taka bardzo duża lekkość tej herbaty i słodycz. Przyjdźcie do nas kiedyś na przykład na, na kompendium filmowe, nagrać film. Mamy taką fajną zabawę dla osób, które lubią właśnie herbatę, czy kawę, czy po prostu chcą się dobrze zabawić. U nas na stronie internetowej Smak Sztuki znajdziecie taki bon do realizacji na właśnie degustację piętnastominutową z nagraniem wideo. Dzięki czemu pomożecie innym w poznawaniu ciekawych smaków, ciekawych różnych odkryć smakowych, a też po prostu będziecie mogli dobrze się zabawić w naszej herbaciarni. Także zobaczcie na stronę Smak Sztuki. Wystarczy wpisać słowo kompendium i odnaleźć ten bon. On ma ważność trzy miesiące. Także zapraszam Was do zabawy i do odprężenia przy czarce herbaty. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. I jeszcze zobaczmy do czarki, jak wygląda napar. Pozdrawiam.